Leży.
Odwróć się teraz. I idź spokojnym krokiem w tamtą stronę. Tylko się nie obracaj.
Niech sobie idzie po swoje, po swoje rzeczy, niech sobie idzie.
<laughs>
Mieliście mu worka?
I strzelajcie obok Nukiego. <laughs> Ciekawe, czy się odwróci. Dobra. <laughs>
Gdzie on się zajebał?
No przy samochodzie, kurwa. Z lewej strony chyba gdzieś zostaje, nie wiem. Miałem tak, takiego teleporta stary, że to było tak zjebane, że
No strzelam do niego, a on kurwa stoi, ty. Co jest?
Tak, tak, biegnie, biegnie. Krzak teraz. Biegnie dalej.
Leży, McDonald.
Nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden jest.
Gdzie?
Jeszcze jeden jest. No do brzegu biegnie.
Nie widzę.
Do brzegu, przy samym brzegu, w krzakach. W waszą stronę biegnie.
Widzę, widzę, widzę. Malina.
Chował.
Zaznaczę gościa pierwszego.
Chował się.
Biegnę, biegnę.
Dobrze, do, do wody, do wody, przy wody.
Tak, tak, przy samej wodzie jest.
W tych krzakach. Jest, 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 biegnie. Leży, pupi.
Ładny strzał.
Widzę go, widzę go.
Ten McDonald nie jest sam.
Leży, kurwa, ale strzał.
No.
O Jezu, dostał.